Yeah. One step 달려와줘 like a lila. 나만 사랑한다고 가져왔던 떨림마저 저 바람결에 사라지는 것. 저 푸른
Kochani, zmywarka działa. Zobaczcie, mi przyszła ochota na co? Na śledzie. Tak, śledzie uwielbiam, śmietanie Lisnera. Powiem wam, że no rzadko na coś mam ochotę, ale dzisiaj stwierdziłam, że tak. Kupiłam Oliwce, jak była chora, to była jej zachcianka. A przyszło to co do czego, to mama musi jeść. No tak, bo dzieciaki wolą pomidorową albo ogórkową, no ale dobrze, ważne, że cośkolwiek zjedzą. Tutaj sobie moczę grzybki. Stwierdziłam, że zrobię sobie zupę grzybową. Zostały mi z Wigilii, ze świąt, więc wykorzystam dla siebie, bo dzieciaki oczywiście mają jeszcze pomidorówkę, ale powiem wam, że no nie bardzo, dlatego ogórki kiszone, zupka ogórkowa, może to jakoś im wejdzie lepiej, bo totalnie nie chcą nic jeść. Dlatego zabieram się za gotowanie.
바다 더 파란 하늘에 yeah. 시원하게 뻗은 highway road 야자수 아래 우린 Cadillac Drive. You're shy, shy. Just take my hand. You 어서 용기 내 you 기다리는데 왜 모르니? Yeah, I'm ready. One step 달려와줘 like a lila. 나만 사랑한다고 가져왔던 떨림마저 저 바람결에 사라지는 것. 내려서 잠깐 걸을까 yeah. 설레는 그말 눈부시게 빛난 모래 위 걸음은 slow down. 모든 게 좋아. Sunshine, shine, Just take my hand. You, 어서 용기.
Tak więc, kochani, co my będziemy dzisiaj gotować? Zupę grzybową. Tak, dzisiaj dla mnie zupa grzybowa, dla Oliwki właśnie ogórkowa, którą zrobiłam wczoraj. Już jej podgrzewam. A dla Alana chyba będą kotlety, bo on ogórkowej nie zje, grzybowa też nie. No więc kotlety. Tutaj mamy marchewkę. Marcheweczkę, zobaczcie, jaka piękna. Chciałabym mieć kiedyś taką z własnego ogrodu. Może kiedyś plan się ziści. Trzymajcie za mnie kciuki. Więc wiem, że i tak trzymacie kciuki za mnie bez tego. Cebulkę jedna? Nie, dwie cebulki mamy. Tak, to jest też do mielonych, bo kupiłam mięso mielone i kupiłam również tyle kurczaka, piersi z kurczaka, więc będziemy gotować. Czosnek mam. To jest życie. Koperek. No, taki piękny. Może nie piękny, no ale jest styczeń. <clears throat> No właśnie, a ja chora dalej. Kiełbasa. Ale wiecie, chowam szybko kiełbasę, bo dla niektórych, no to kiełbasa to zło. Dobra, czyli ziemniaki jeszcze mamy. Tak, stwierdziłam dzisiaj, że zrobię kotlety. Kotlety, które dla Alana są idealnym daniem, więc on będzie miał dzisiaj kotlety. My będziemy mieć dzisiaj grzybową, ogórkową. Jejku, jak ja gotuję. <laughs> Tak dużo dzisiaj gotowałam. Będę gotować. Powiem Wam, że troszeczkę muszę się czymś zająć, bo wiadomo, że praca jest potrzebna, żeby zająć się czymś innym, nabrać dystansu do pewnych rzeczy, a jak wiadomo, tutaj nam bardzo dużo tego dystansu trzeba. Pewnie? Alanek, Boże. No widzicie, Alanek, Leoś, Alanek, no. Ty niedobruchu, całą noc mi przeszkadzałeś, łobuzie ty. I teraz śpisz, chłopie. Ty jesteś niegrzeczny. No ja nie wierzę w to. Oby dzisiaj było spokojnie, ale ja to mogę sobie chcieć. <laughs> Najważniejsze, że dzieci nie gorączkują. Alan troszeczkę delikatnie, ale i tak to już jest dużo mniej niż było. Przyprawa do kurczaka złocista skórka, złoty 70. Zobaczymy, bo wolę chyba z Kamisa przyprawę, a tu mamy Prymat. No ale to nic, i tak, i tak się wykorzysta, będzie dobrze. Tak więc, kochani, zabieram się za gotowanie.
Zgasiłam tu światło, bo ostatnio stwierdziłam, że kurczę, to światło tak z góry pada, mi się robią jakieś cienie tutaj pod oczami, różne rzeczy. Stwierdziłam, że spróbujemy dzisiaj przy zgaszonym świetle nagrywać. Co prawda nie widać dokładnie, co tam się dzieje za mną, ale myślę, że jak będę gotować, to włączę światło. Chciałabym też właśnie zadbać o to, że nie tylko jak do Was pięknie mówię, że to też jest ważne, ale też chciałabym Wam dać troszeczkę lepszej jakości nagrania. <laughs> Mam nadzieję, że kiedyś to mi się uda. Pamiętajcie, małymi kroczkami do przodu i stworzymy coś fajnego. No nie od początku Rzym zbudowali, czy jak to się mówi. <laughs> Tak to się chyba mówi, nie od początku Kraków wymurowali? Kraków, no coś takiego. Chodzi mi o to, że wiadomo, że od początku trzeba działać, działać, poprawiać się cały czas, tak jak moja siostra właśnie we vlogu powiedziała. Właśnie oglądam jej vlog, że małymi kroczkami, a się dojdzie do sukcesu. I też sukces lubi ciszę, dlatego też trzeba uważać. No ale zawsze trzeba się rozwijać i dążyć do tego, pomimo że się nie udaje czasami, to trzeba próbować, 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 aż wyjdzie. I powiem Wam, kochani, jeszcze jedno, że zapraszam na kanał mojej siostry, jak wiadomo, Lola. Będziecie mieć pod spodem w opisie filmu nazwę, link. I jak również zapraszam do kanału Joasia. Przesympatyczna dziewczyna, powiem Wam, że bardzo, ale to bardzo fajna, która nas wspiera. Cały czas nas wspiera i mnie wspiera i w komentarzach, i we wszystkim. I też właśnie nagrywa filmy. Co prawda ja przez te wszystkie rzeczy, które mam na swojej głowie, na swoich barkach, że tak powiem, nie bardzo mam czas teraz ogólnie oglądać tego wszystkiego, więc czasami wpadnę, ale nawet nie zostawiam komentarzy, więc wpadnijcie wy za mnie i dajcie znać, że jesteście ode mnie, na pewno jej będzie miło, jak i do bajeczki. No bardzo mi <laughs> było miło, bo to są naprawdę osoby, które są warte waszej uwagi. Dobra, kochani, to co? Lecimy z tematem, bo widzę, że mi się gotuje zupa. O matko! Tak właśnie się zagadałam, że zupę zagotowałam. Nie wiem, czy... Zmywarka. Powiem Wam, że... Powiem Wam tak, że odkąd ja mam zmywarkę, a moja siostra, jak się przeprowadzałam do tego mieszkania, tutaj mieszkanie było puste, że tak powiem, nic tu nie było. I wtedy malowałam ściany, kupywałam meble, I tak naprawdę moja siostra mówi, kup sobie zmywarkę. Ja lodówkę, pralkę miałam starą od mamy z poprzedniego mieszkania, te wszystkie rzeczy, płytę indukcyjną miałam ze starego mieszkania, meble kuchenne są nowe, ale one były z Agata Mebli, Agata Meble i one kosztowały bardzo mało. Bardzo mało kosztowały, dlatego Ola mówi, weź troszeczkę zaoszczędź na czymś innym, a kup zmywarkę, bo zmywarka to jest najlepszy sprzęt w domu. I ma rację, zmywarka to jest najlepszy sprzęt domowy i jeżeli na przykład, no nie ma co tutaj też porównywać do pralki, bo pralka też jest bardzo ważna, no ale powiem Wam, że zmywarka, no fajna jest, fajna. I miała rację. Zmywarka to jest coś i powiem Wam, że na przykład bardzo się cieszę z tego łóżka, co Oliwka i Alan ma, chociaż oni woleliby już inne i inaczej i w ogóle oni by chcieli mieć najlepiej takie mega duże łóżka sypialniane dla dwóch osób, ale nie ma tego nawet gdzie tutaj <laughs> wcisnąć. Także ja uważam, że to łóżko i tak jest fantastyczne i posłuży nam dobre kilka lat albo i kilkanaście, bo tak naprawdę na długość jest jak dla dorosłej osoby i uważam, że no super i materace też są dobrej jakości, nie psują się. Alan w ogóle ten, co ma na dole materac, ogromnie duży on jest, no bo to na dwie osoby, to powiem Wam, że tyle czasu, jak no 2 lata, ale oni non stop tam siedzą na tym materacu, non stop coś tam przekąszają, coś tam, wiecie jak to dzieci. I ten materac się w ogóle nie psuje, nie ma praktycznie żadnych plam, pomimo tego może, że dlatego, że jest ta cerata pod spodem, ale tak czy siak uważam, że to jest fantastyczny wybór. No więc biorę. A zupa jest dobra, pyszna zupa. Oliwka zje, tylko muszę uważać, żeby czasem mięsa jej nie dać, bo nie zje.
You 기다리는데 왜 모르니? Yeah, I'm ready. One step 다가와줘 like I love. 나만 사랑한다고 가져왔던 떨림마저 저 바람결에 사라지는 것. 그대와 내 사이.
Zobaczcie, kochani, chyba z tego kwiatka nic nie zostało. <laughs> Nic nie będzie. O Jezu, jeszcze jakieś tutaj się porobiło, no nic. Przyznaję się, ja nie mam do kwiatków. W sumie tutaj trochę poszło do góry, no nie wiem. No, ale w każdym bądź razie no, do kwiatków raczej nie mam. Nie mam dłoni. No, zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Może kiedyś się naprawię, ale tutaj wychodzą nowe. Tutaj całe nowe wychodzą. Może coś się da ugrać jeszcze z tym kwiatkiem. Kochani, wystawiłam go na zewnątrz, aby troszeczkę miał chłodniej. Jest temperatura w miarę na plusie, nawet 8 stopni było, więc nic powinno mu się nie stać, mam nadzieję. No przecież róże potrafią żyć na zewnątrz, tak jak mi pisałyście, że to jest róża ogrodowa, więc powinna warunki przetrwać, no ale zobaczymy. <laughs> Może do wiosny dotrzyma, a jak nie, trudno.
모여진 그림자 가까워지고 두근거림 속에 우리 시작된 firework 가까워져.
Tak więc, kochani, pojedzeni. Oliwka jest przefantastyczna. Sprząta kuchnię. Naprawdę. <laughs> Powiem Wam, że mam mega ogromną w niej pomoc. Bardzo się cieszę, bo już to duża dziewczynka i naprawdę pomaga. Pomaga mamie jak może. I kochani, zrobiłam jeszcze zupę. Zupę grzybową. Powiem Wam, że nie wiem, mam nadzieję, że się nie otruję. Zobaczcie. Będę jeść. Tylko chciałam na razie Wam zmontować film, tak szybko pożegnać się. Mam nadzieję, że to będzie już nasz ciężki okres zażegnany. Tak, właśnie zażegnany i będziemy wszyscy szczęśliwie żyć. I nie będziemy się użalać nad sobą, tylko ciśniemy z tematem, ciśniemy z życiem. Oliwka sprząta, nie przejmujcie się, ale to jest cudowny widok. Oby częściej był taki. No, także idealnie. I właśnie dostałam przesyłkę z zaprzyjaźnionego warzywniaka Zielony Sad. Jak będziecie w Krakowie, naprawdę musicie tam zajrzeć. Mają przepyszne owoce, gruszki, jabłuszka, mandarynki. No to jest naprawdę cudowne. Witaminki, abyśmy zdrowieli. Najlepsze. Także zapraszam, Zielony Sad Kraków. Podlinkuję Wam w opisie Instagram, gdzie możecie znaleźć właśnie ten warzywniak, a gruszki naprawdę są przepyszne.